Dzisiaj to spotkanie z Michelem Platini i Gianni Infantino. Spodziewa się pan jakichś trudnych pytań o sytuację w Polsce?
No powiem Państwu tak, no. Dzisiaj po tych taśmach, jak Państwo sami tam sobie poczytacie, nie? Dnia dzisiejszego nikt nie dostał zarzutu, zresztą CBA się wycofało w ogóle na ten. No to wie pan, no.
Dlaczego pan Kręcina nie przyleciał jednak? Miał przylecieć, chodziły takie plotki, że będzie jednak.
Nie, nie, nie będzie. No, proszę Państwa, Państwo wiecie, był komunikat, jak to się odbyło i tyle w tej sprawie.
A jak był pan wczoraj na tej kolacji, to koledzy coś pytali, mówili, dlaczego nie ma? Bo wiadomo, on tam był zawsze.
Nie, nie. No wiadomo, no szkoda człowieka, bo to jednak, no, miał olbrzymią wiedzę, jeśli chodzi o organizację turniejów, meczów, powiem Państwu. No, będąc na tym stanowisku 12 lat, no to trzeba powiedzieć, że miał tą wiedzę i to bardzo. Na dzień dzisiejszy odszedł i nie ma dzisiaj powrotu. Chyba że się oczyści, chyba, proszę Państwa, tak, chyba w ogóle, chyba że się oczyści, bo w tej chwili sprawa jest w prokuraturze, prokuratorzy badają, czy były to tylko rozmowy, czy zaistniały jakiekolwiek podejrzenia o ten.
Ale rozumiem, że też do struktur organizujących Euro, tak?
Także gwarantuję Państwu, jeśli chodzi o obu...
Pani minister Mucha zapowiedziała, że będzie kontrola w przyszłym tygodniu w związku. Co pan na to, panie prezesie?
Panie redaktorze, jesteśmy naprawdę otwarci, nie mamy nic do ukrycia, jeśli chodzi o kontrolę. Pani minister przyjdzie na kontrolę, jak wszyscy swoich pracowników na kontrolę, wie w jakim zakresie co będzie kontrolowała, ponieważ wszystkie dokumenty, jeśli chodzi o tą siedzibę, są, powiem panu, jawne u pani minister i w prokuraturze. Żeśmy, tak jak powiedziałem, w poniedziałek w tym tygodniu zostały dostarczone. Były komisje powołane, specjalne komisje, powiem panu, do wyłonienia czy zakupu działki, do siedziby. Było głosowanie zarządu, powiem panu, wszystko było jawnie, ponieważ już wcześniej, niż żeśmy zaczęli nawet budować, powiem państwu, to byliśmy przesłuchiwani przez Centralne Biuro Antykorupcyjne, bo ktoś znowuż doniósł, że już my tam jakieś tego, jeszcześmy łopaty nie wkopali. To tak samo jak jeśli chodzi o tą działkę, budowę, to jestem dziwnie spokojny, że nie było możliwości, powiem państwu, jakichkolwiek. Była specjalna komisja, byli tam i adwokaci nasi, gdzie oni tego, ja tych dwóch właścicieli widziałem dwa razy w życiu. To widziałem ich raz, jak przyszliśmy podpisać do pani notariusz umowę. Nie doszło do podpisania, bo nie przyszła spółdzielnia, która miała na tym dług jakiś tam.
Wpłaciliśmy pieniądze do kancelarii notarialnej i za parę dni przyszliśmy drugi raz, gdzie pani notariusz przelała na spółdzielnię i wtedy wszystkie trzy strony podpisała. Rozmowy Polaków są na różne tematy, wie pan, tylko z drugiej strony nikt nie przypuszcza, że kolega będzie kolegę nagrywał. No.
Czy to jest najtrudniejszy tydzień w czasie twojej kadencji prezesa PZPN?
Na pewno tak, powiem państwu. To najtrudniejsze. Nigdy się nie spodziewałem, że do czegoś takiego dojdzie.